Przemierzając gorącą Arizonę, trafiamy do jednej z sieciówek, która wbiła się szturmem do Stanów Zjednoczonych, czyli Five Guys. Czy faktycznie smakują tak fenomenalnie? Sprawdźmy.
Tutaj też jest takie bardzo małe menu, trochę jak w In-N-Out.
Ale trzeba zwrócić od razu uwagę na ceny. Ponad dyszka za e, burgery to jest dosyć drogo jak na standardy sieciówkowe. Zwykły cheeseburger w In-N-Outie kosztował chyba pięć dolarów.
Tak.
Tu jest ponad dwa razy drożej. A, a, a one little cheeseburger, a, a, e, bacon cheeseburger. E, yes. Poczekajmy na nasze zamówienie. Ta maszynka mówi mi, że mam ponad sto napoi do wyboru. All drinks. Aha, to jest wszystko. To moim zdaniem nie ma tutaj stu. Sprawdźmy, czym jest Mellow Yellow. Aha, i tu jest dużo, patrz. I Mellow Yellow weźmiemy se Citrus Twist chcę. Okej. Tu był lód. A tu trzeba nacisnąć. <laughs> Dobra. No i spójrzcie, zobaczcie. Naturalne smaki, zero procent soku.
Oni tak standardowo po prostu wszystkim dają na wynos? Czekaj, bo teraz nie wiem, jak to wyjąć.
O, Jesus, pokaż.
<laughs>
Oni tutaj po prostu wrzucili dużo frytek.
Pierwszy jest bacon.
Numer dwa jest dla ciebie. Tak, no.
Cześć, te fryty, one są ze skórką. To jest ciekawe i jakby widać, że to nie jest jakiś zmielony ziemniak z czymś, tylko po prostu ukrojony kawałek ziemniaka. One smakują jak ziemniaczki z ogniska.
Frytki na plus.
Mm.
Czy jakiegoś keczupa będzie trzeba, nie ma go gdzie wylać. Burger wygląda w ten sposób.
Mój ma niby być mały, tak?
Tak jest.
Okej, to jakby średnica y, wcale nie jest inna.
To jest mały, około sześćset kalorii. To jest duży bekonowy, ponad tysiąc kalorii.
Czyli twój trochę po prostu jest wyższy.
Tak, u mnie...
Podwójne mięso? Dobrze widzę?
Tak, u mnie są dwa place.
Mój smakuje tak maślanie bardzo.
Tutaj naprawdę dużą robotę robi ten ser właśnie, tak?
Mhm.
To mięso jest tłuściutkie. Mm.
Ale szczerze, brakuje mi tu przypraw i wyrazistości.
Może dlatego, że wziąłeś z ketchupem. Ale czekaj, bo tam są jeszcze buteleczki do doprawienia chyba.
Mhm. Skoczę po nie.
Weź zobacz, co tam jest. Co?
Masz ocet i ketchup.
Mhm.
Tylko.
Ogólnie ja wykorzystam frytkę. O Jezus, nie tak bierzecie.
Ale powiem ci szczerze, mojego keczupu też jest mało. Zresztą widać, jak bardzo jest go mało w środku.
Mhm.
Bułka jest naprawdę spoko. Mięsko też. Zdecydowanie fajnie tutaj wchodzi ten e, ser. Typowe amerykańskie zatłuszczenie, naprawdę. Ale wiecie co? Dobre amerykańskie zatłuszczenie.
A jakbyś miał porównać do Jack in Box?
Ten jest zdecydowanie lepszy.
Serio?
Mhm.
No to, to ja chyba wolałam Jack in the Box. Naprawdę.
Ale przecież się...
Ten mi się wydaje taki...
A przecież Jack ci nie smakował jakoś szczególnie.
Ale ten mi bardziej nie smakuje.
No u mnie bardziej czuć mięcho, ze względu na to, że tego mięcha jest podwójnego, jeszcze bekon do tego wchodzi. Ten sosik barbecue u mnie zrobił większą robotę. Jeśli chodzi o burgery, to jest chyba do tej pory najlepszy burger, jakiego jedliśmy, ale mimo wszystko nie jest on wybitny. Jeśli chodzi o sieciówki, to zdecydowanie do tej pory jest tutaj najdrożej ze wszystkich. Także podsumowując, no dupy nam Five Guys nie urwało, a liczyłem, że będzie naprawdę spoko. Zwłaszcza, że podobno ten Five Guys zawojował ten rynek Stanów Zjednoczonych w momencie, kiedy zaczął się rozrastać. Jeśli to faktycznie są jedne z najlepszych propozycji, jakie możemy zobaczyć w sieciówkach, no to nie jest w tych sieciówkach dobrze. Ale pozostaje nam liczyć, że w następnych będzie lepiej. Pojawia Wam się teraz pozycja, na której umieszczamy w rankingu Five Guys. Naszym kolejnym przystankiem dzisiaj będzie coś zupełnie innego. Sieć Panda Express, którą pokochali Amerykanie. Naprawdę jest tego dużo. A co to jest? No to jest taka amerykańska, chińska kuchnia. Wybieramy się tam dzisiaj, ponieważ mamy już absolutnie dość tych paskudnych burgerów tłustych bez sałaty. Zobaczymy sobie, czy tu się troszeczkę odtłuścimy w Panda Express. A jest to podobno dosyć ciekawa sieciówka. Dlaczego? Ponieważ tutaj zamawia się talerz plus dodatki. Talerz, czyli możemy sobie wybrać jakiś tam ryż różnego rodzaju albo makaron, no i z dodatków jakiś kurczaczek, jakaś wołowinka, może jakieś warzywka się znajdą, to by było coś cudownego. No tak do końca jeszcze nie wiem, nas tu jeszcze nie było, także przeżyjmy to razem i zobaczmy, jak to w środku wygląda. No i tutaj mamy wytłumaczenie how to panda, czyli możemy sobie albo wybrać bowla, plate'a albo bigger plate'a. W punkcie drugim mamy do wyboru ryż, albo będzie to ryż smażony, albo ryż gotowany, można też wziąć warzywka albo makaron. I na końcu dodajemy sobie jeszcze do tego naszego pierwszego wyboru dodatki. Może to być kurczak, może to być brokuł, może to być kung pao kurczak, może to być krewetka w miodzie, także bardzo ciekawe. Tutaj jeszcze dodatkowo appetizer, no i na koniec drink. Chyba wszystko wiemy w takim razie. Przejdźmy więc do zamówienia.
Uh, hello. One bowl and one plate.
Okay. For the bowl, rice and chow.
Okay. Uh, for the bowl, the steamed rice.
Okay.
Steamed rice, black pepper Angus.
Okay.
And for the plate, uh, it will be this rice, orange chicken.
Okay.
Okay, thank you.
Ja mam angusa, tak? Ej, co tak mało tego mięsa?
Proszę Angusa. A to premium, dopłacane.
Serio?
A nie wzięliśmy tych sztućców.
To czekaj.
Że no, na początku wjedźmy sobie w tego ich e, Spicy Orange Chickena, którego tak reklamują.
To czekaj, ja będę wjeżdżała razem z tobą. O Jezu. Jakie to jest ostre.
Jest fajnie pikantne, to trzeba oddać. Natomiast jest piekielnie tłuste.
Mhm.
O Jezu, jakie to jest tłuste.
To jest utopione w tłuszczu.
Jest w takim sosie słodko-kwaśnym. To jest smaczne, aczkolwiek o, trochę za tłuste.
Ale powiem ci, wciąga. Ten kurczak jest w takiej strasznie nasączonej tym sosem panierce.
Fajne, no. Hmm, bardzo fajnie zrobiony ten ryż smażony. Jest taki jak lubię, czyli jest sypki, nie jest taki kleisty, troszeczkę taki suchy, fajny.
Tak?
Drugim dodatkiem tutaj jest Beijing Beef, to jest, czyli pe-, pekiński, pe-, pekińska wołowina.
Ona jest w jakiejś panierce też.
Mhm.
Sos też jest taki słodko-ostry, słodko-kwaśno-ostry.
I to jest naprawdę bardzo dobre, tylko to jest trochę za tłuste.
Mm. Na pewno trzeba przyznać, że jest bardzo mocno doprawione. To danie jest naprawdę pełne smaku. Nie...
Patrz, jaki duży kawałek warzywka.
<laughs> Ciesz się. To nieczęsto się zdarza. No dobra, to co? Kosztujemy teraz tego angusa?
Kolejna propozycja, którą można sobie dobrać, czyli Angus.
Mhm.
Angus czarny, bydło mięsne. Jest to druga, najczęściej hodowana na świecie rasa bydła mięsnego. Pochodzi z północno-wschodniej Szkocji, została wyhodowana z lokalnego bezrogiego bydła, cechującego się dobrym przystosowaniem do trudnych lokalnych warunków klimatycznych.
I tutaj, jak możecie zobaczyć, w tej propozycji, w tej misce jest też całkiem sporo warzyw. Mm.
Ale fajne, miękkie mięso.
I to już jest naprawdę spoko, bo nie jest tak piekielnie tłuste, jak te dwie propozycje tutaj.
Mhm.
Bardzo smaczne. Faktycznie czuć ten czosnek tutaj w smaku.
Mocno. Ale fajnie.
Jest bardzo dobrze doprawione, jest fajnie czosnkowy, nie jest takie tłuste jak cała reszta. Bardzo fajnie się to je, bardzo mięciutkie, wilgotne.
Mhm.
Najlepsze na pewno do tej pory. Z dopłatą, bo trzeba było chyba tam dolara pięćdziesiąt dopłacić. A jak ten biały ryż? Ta konsystencja jest trochę taka grudkowata, no ten ryż się bardzo mocno zbił. Natomiast trzeba przyznać, że tutaj na przykład o, ten grzybek i ten sos, który tutaj jest z tego dodatku, świetnie się łączy z tym. I to jest zdecydowanie chyba takie najlepsze połączenie ze wszystkiego.
Mhm.
To jest bardzo dobra. Na to, na takie danie chętnie bym wracał. Dostaliśmy też chyba ciastko z wróżbą.
O? A lingering question will be answered happily tomorrow.
Ej nie, ja mam to samo.
Eee.
Mm.
A no właśnie, bo są tutaj jeszcze desery i desery właśnie zamówiłem. Jednym z deserów było coś serowego i tutaj dostaliśmy trzy sztuki tego.
Co to jest?
Powiedziałem, że jedno, no i w cenie jednego widocznie są trzy sztuki. To jest coś z serem.
Okej.
No i na pewno jest to smażone.
Smakuje jak taki no, trochę niedopieczony faworek z białym serem.
A raczej bym tego drugi raz nie zamówił, a już na pewno nie na deser.
Mm.
Nie ma tutaj wyczuwalnego cukru, co jest w ogóle dziwne w Stanach. Ale przejdźmy teraz do drugiego deseru, który raczej będzie bardziej słodki. To ma być szarlotka, tylko...
To jest najdziwniej wyglądająca szarlotka, jaką w życiu widziałam.
A! Patrz, trzymaj, trzymaj swoją szarlotkę.
Hmm? O matko! Ale to jest ciepłe. Gorące.
A w środku jest faktycznie bardzo słodki taki dżemik jabłkowy. Smaczne to jest, tylko piekielnie słodkie.
Mm.
Przez ten cukier, który to opatula.
Jest okej, zwłaszcza jak ktoś lubi cynamon.
Mhm.
Tak ja.
Jak na razie obok Taco Bella wydaje mi się, że Panda Express jako jedyna ląduje w gronie rzeczy, które chętnie bym zobaczył u nas w Polsce i z których zapewne co jakiś czas bym korzystał, gdyby takowe się pojawiły.
Mhm.